13 kwietnia każdego roku obchodzimy w Polsce Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Poświęcimy temu zagadnieniu kilka minut. Zapraszam Państwa. 13 kwietnia 1943 rok. Wojna trwa już 3,5 roku. Praktycznie cały świat walczy z nazistowskim najeźdźcą. Najwcześniej walkę tę zaczęli Polacy. Od 1 września 1939 roku, broniąc swojego kraju. Kilkanaście dni później, 17 września, otrzymując cios w plecy, od wschodu atakuje państwo polskie Armia Czerwona. Państwo polskie zniknęło wówczas z mapy Europy. Stało się to na mocy porozumienia zawartego w Moskwie 23 sierpnia 1939 roku przez Joachima von Ribbentropa, ministra spraw zagranicznych III Rzeszy, oraz Ludowego Komisarza Spraw Zagranicznych Związku Radzieckiego Wiaczesława Mołotowa. Właściwie nawet nie na mocy tego paktu, zwanego później paktem Ribbentrop-Mołotow, ale tajnego dokumentu dodatkowego do niego dołączonego. Układ sierpniowy bowiem był umową o nieagresji między Związkiem Radzieckim a III Rzeszą. Natomiast dołączony do niego tajny protokół układał obie strony co do działań na terenie ziemi polskich w przypadku, jak to określono, nieoczekiwanych zmian tam zachodzących. Te zmiany miały doprowadzić do wytyczenia linii demarkacyjnej między strefami wpływów radziecką i niemiecką. Ostatecznie w wyniku działań zbrojnych prowadzonych na terenie II Rzeczpospolitej we wrześniu 1939 roku doszło do rozdziału ziem polskich między Związek Radziecki a III Rzeszę. Określone to zostało ostatecznie w kolejnym porozumieniu zawartym 28 września 1939 roku, również w Moskwie. Związek Radziecki i Trzecia Rzesza podpisały wówczas umowę w sprawie granic i przyjaźni. I ponownie nie sama umowa jest ważna dla nas, jak dodatkowy protokół, który był utajniony. Sprecyzowano tam przebieg granicy radziecko-niemieckiej właśnie przez ziemie polskie. I tak, po stronie radzieckiej znalazły się ziemie litewskie oraz obszary, ogólnie mówiąc, na wschód od Bugu i Sanu. Z obszaru Polski, stanowiącego we wrześniu 1939 roku około 389 tysięcy kilometrów kwadratowych, Niemcy zabrały 186 tysięcy kilometrów kwadratowych z ludnością liczącą 21 milionów 800 tysięcy.
Natomiast Związek Radziecki zajął 202 tysiące kilometrów kwadratowych zamieszkanych przez 13 milionów 400 tysięcy osób. Jak przedmiotowo agresorzy traktowali Polskę i Polaków, świadczy pewien fakt towarzyszący podpisaniu tych porozumień. Zgodnie bowiem z paktem z 23 sierpnia 1939 roku Suwalszczyzna miała się znaleźć w granicach Związku Radzieckiego. W trakcie jednak prowadzonych rozmów o te tereny, zwłaszcza o lasy w okolicach Suwałk, bardzo dopytywał Ribbentrop Sowietów. Dlaczego? Dlatego, że słyszał, że lasy te słyną ze wspaniałych jeleni. Wobec tego przy podpisywaniu porozumienia wrześniowego Stalin polecił, aby Suwalszczyzna została oddana Niemcom, by Ribbentrop mógł sobie polować na te kapitalne jelenie, jak to określono. W efekcie okazało się, że te jelenie wcale nie były w lasach Suwalszczyzny takie kapitalne. Mołotow, chcąc to jednak jakoś zrekompensować, pozwolił Ribbentropowi na swobodne polowanie na właśnie jelenie, ale w Bieszczadach. Przejdźmy jednak do losów Polaków, które były tragiczne na tych terenach. W 1939 roku, nie zmieniając swojego miejsca zamieszkania, nagle Polacy znaleźli się w granicach obcych państw. Agresorzy natychmiast rozpoczęli organizację zajętych ziem i tak Hitler część polskich terenów wcielił bezpośrednio do III Rzeszy, natomiast z pozostałych, tutaj z Małopolski Zachodniej, Lubelszczyzny, części Mazowsza z Warszawy, utworzył taki twór zwany Generalnym Gubernatorstwem. Stalin natomiast zachowywał pozory ładu, dbając o fikcję. Na zajętych terenach urządził farsę wyborczą 28 października 1939 roku. Masy wyborców, które wzięły udział w głosowaniu, wyłoniły delegatów do zgromadzeń narodowych zachodniej Białorusi i zachodniej Ukrainy. Delegaci ci czym prędzej zwrócili się do Rady Najwyższej Związku Radzieckiego z prośbą o przyłączenie swych terenów do Białoruskiej Republiki Ludowej i Ukraińskiej Republiki. Oczywiście Rada Najwyższa Związku Radzieckiego od razu wyraziła na to zgodę, wydając odpowiednie dekrety inkorporacyjne.
Nieco później, w ślad za tymi decyzjami, mieszkańcom tych terenów przymusowo narzucono obywatelstwo radzieckie. Stąd obywatele państwa polskiego stali się obywatelami radzieckimi. Sytuacja ludności była wstrząsająca, zarówno ludności cywilnej, jak i żołnierzy. Ci ostatni znaleźli się w obozach jenieckich, zarówno po stronie niemieckiej, jak i radzieckiej. Swoją uwagę poświęcimy tym, którzy znaleźli się w granicach Związku Radzieckiego. Było ich około 230 do 240 tysięcy. Zdarzają się informacje nawet o większej liczbie. Kto stanowił tą liczbę? 180 tysięcy to byli żołnierze wzięci do niewoli radzieckiej bezpośrednio w trakcie działań zbrojnych. Natomiast pozostała grupa są to aresztowani już po zakończeniu działań zbrojnych, a także internowani na terenie Litwy i Łotwy. Wielu mundurowych swoje życie oddawało w trakcie składania broni. Żołnierze radzieccy bowiem dopuszczali się bestialskich zachowań, mordując na polach walk polskich oficerów, policjantów i żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza. Podobny zresztą los spotykał ludność cywilną, między innymi kobiety i dzieci. Internowani żołnierze polscy i oficerowie zostali dość szybko przez stronę radziecką rozdzieleni. Żołnierzy skierowano do łagrów bądź innych miejsc odosobnienia, kierując ich do pracy. Natomiast oficerów skierowano do kilku takich obozów, punktów internowania. Najważniejsze były trzy. Były to obozy w Kozielsku, Starobielsku i Ostaszkowie. Duża grupa oficerów przebywała również w dwóch wielkich więzieniach NKWD w Kijowie i Mińsku. Warto wspomnieć, że adresy tych obozów, które wymieniłam, były znane zarówno rodzinom, jak i władzom polskim na emigracji, ponieważ od jesieni 1939 roku do kwietnia 1940 roku oficerowie, którzy przebywali tam, prowadzili korespondencję ze swoimi rodzinami. W Kozielsku, w pobliżu Smoleńska i Starobielsku nad rzeką Ajdar przebywali głównie oficerowie Wojska Polskiego. Natomiast w Ostaszkowie, na wyspie na jeziorze Seliger, skupiono funkcjonariuszy Policji Państwowej, Policji Województwa Śląskiego, Straży Granicznej, Żandarmerii, więziennictwa, urzędników sądowych, oficerów Korpusu Ochrony Pogranicza, grupę ziemian i tak zwanych osadników wojskowych.
Obozy te były surowo strzeżone, podlegały jurysdykcji policji politycznej, czyli NKWD, a nie armii, co było niezgodne z konwencją genewską o jeńcach wojennych. Osadzonych przesłuchiwano i każdemu zakładano teczkę osobową. Próbowano nakłonić też do współpracy agenturalnej. Osadzeni byli jednak bardzo trudnym tematem dla władz radzieckich i zastanawiano się nad rozwiązaniem tego problemu. Decyzję podjęto wiosną 1940 roku. To była decyzja o tak zwanym rozładowaniu przepełnienia w wymienionym obozie. Wniosek w tej sprawie złożył Ludowy Komisarz Spraw Wewnętrznych Ławrientij Beria. Decyzja zapadła na posiedzeniu najwyższych władz Związku Radzieckiego 5 marca 1940 roku. Oprócz Stalina podpisali ją Mołotow, Woroszyłow, Kaganowicz, Kalinin, Mikojan. Rozkaz dotyczył rozstrzelania kilkunastu tysięcy Polaków. Przystąpiono następnie do jego wypełnienia. Rozstrzelania następowały od kwietnia do czerwca 1940 roku. Według raportu z 1959 roku przewodniczącego Komitetu Bezpieczeństwa Państwowego ZSRR Szelepina rozstrzelano w lesie katyńskim, ofiary pochodziły z obozu w Kozielsku, 4421 osób. Pod Charkowem z obozu Starobielskiego, zwłoki natomiast ukryto w lasach w Piatichatkach, 3820 osób. W Kalininie, obecnie Twer, z Ostaszkowa 6311 osób. To jest razem 14 552 osoby. Do tego doszły jeszcze ofiary ze wspomnianych więzień i innych obozów. To była liczba 7305 osób. Nieco inną liczbę, większą w odniesieniu do tych trzech dużych obozów, a więc w Kozielsku, Ostaszkowie i Starobielsku, podawał raport Soprunienki. Tam podano liczbę 15 131 osób. Ocalało około 440 jeńców przewiezionych do obozu w Griazowcu. Zbrodnia ta została okryta tajemnicą. Związek Radziecki nie przyznawał się do niej. Mimo wielu zapytań ze strony rządu londyńskiego o losy oficerów znajdujących się na terenie Związku Radzieckiego nie udzielano żadnej odpowiedzi. Sprawa mordu ujrzała światło dzienne 13 kwietnia 1943 roku. Wtedy to Trzecia Rzesza podała światu informację o odkryciu masowych grobów oficerów Wojska Polskiego w lasach katyńskich.
Rząd polski w odpowiedzi na tą sensacyjną wiadomość oczywiście zwrócił się do władz radzieckich z prośbą o wyjaśnienie tej sprawy. Ta odrzuciła jakiekolwiek oskarżenia. Wówczas to władze londyńskie skierowały prośbę do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża o zbadanie tej sprawy. Pech chce, że ta prośba władz londyńskich zbiegła się z podobnym działaniem ze strony niemieckiej, którzy oczywiście wykorzystywali tę kwestię w sprawach propagandowych. Cała sytuacja zakończyła się w ten sposób, że władze radzieckie oskarżyły Polaków o współpracę z III Rzeszą i zerwały stosunki dyplomatyczne z rządem w Londynie. Natomiast Czerwony Krzyż podjął działania zmierzające w celu wykrycia sprawców zbrodni katyńskiej. Rozpoczęły się badania i ekshumacje masowych grobów w lesie katyńskim. Odnaleziono tam 8 takich dołów śmierci. Znalezione dowody pozwoliły na częściową identyfikację zmarłych. Określono też czas mordu i skierowano oskarżenia. Zgony następowały według dowodów między kwietniem a majem 1940 roku, ponieważ w jednym z grobów, akurat tym ósmym grobie w lesie katyńskim, odnaleziono fragment gazety z datą 6 maja 1940 roku. Zgony następowały poprzez strzał w tył głowy. To wszystko wskazywało na działanie, sposób przeprowadzenia, ukrycie zwłok wskazywały na działania NKWD. Mimo takich niezbitych dowodów strona radziecka oczywiście odrzuciła oskarżenia. Sprawa pozostawała przez długie lata niewyjaśniona. Dopiero nowa polityka prowadzona przez Gorbaczowa doprowadziła do przyznania się Rosjan 13 kwietnia 1990 roku do tej zbrodni. Jednak tyle dziesięcioleci kłamstwa i zacierania prawdy, niszczenia dowodów, dokumentów spowodowały, że dziś nie wiemy jeszcze wszystkiego na temat tej zbrodni. Przede wszystkim nie jest pełna imienna lista wszystkich zamordowanych. Nieznane są też wszystkie miejsca pochówku. Stąd ciągle lista ofiar jest otwarta. Podobnie jest z listą ofiar katyńskich pochodzących z ziemi chrzanowskiej czy związanych z ziemią chrzanowską. Dysponujemy nazwiskami, ale na pewno praca nasza nie jest zakończona. Chciałabym przedstawić Państwu Chrzanowskich Katyńczyków. Były to osoby różnego wykształcenia, pochodzenia, wieku i profesji. Część z nich to osoby cywilne, rezerwiści. Inni to przedstawiciele policji oraz żołnierze zawodowi. Jeżeli chodzi o osoby cywilne, kilkoro było nauczycielami. Tacy jak Roman Dniestrzański, uczący w gimnazjum w Chrzanowie, Leon Morawiec z Trzebini czy Józef Rejdych oraz Zygmunt Jan Janikowski. Emilian Wyzina był na przykład weterynarzem, absolwentem chrzanowskiego gimnazjum mieszkającym w Krzeszowicach. Kilku było urzędnikami, na przykład Alojzy Cekiera, urzędnik celny, absolwent Wyższej Szkoły Przemysłowej w Krakowie, Edward Hess, Jan Łysakowski, urodzony w Myślachowicach Władysław Sokołowski, Marian Pająk, urodzony w Górach Luszowskich, mieszkający w Sierszy, księgowy kopalni Siersza. Natomiast wśród tej grupy był również kustosz muzealny, absolwent gimnazjum w Chrzanowie, Teofil Luzar. Wśród chrzanowskich Katyńczyków byli też inżynierowie, na przykład inżynier leśnik Władysław Kawecki, inżynier rolnik Włodzimierz Strada, a tytuł inżyniera chemika posiadał Michał Wodecki. Inny Katyńczyk, Emil Stach, był technikiem mechanikiem zatrudnionym w chrzanowskim Fabloku. Największa grupa chrzanowskich Katyńczyków to oczywiście policjanci i żołnierze zawodowi. Pracownikami policji byli Wacław Aubrecht, Stanisław Bobrowski, Jan Kawka, Józef Kmita, Teofil Łaciak, Jan Oczkowski, Stanisław Piotrowski, Franciszek Pływacz, Władysław Skóra, Józef Ślisz. Artur Mędrala był z kolei pracownikiem Policji Województwa Śląskiego. Pozostali to żołnierze. Dwóch spośród nich to byli w stanie spoczynku i to był Alojzy Hein i Feliks Kamiński, absolwent Uniwersytetu Jagiellońskiego. Natomiast pozostali żołnierze czynni zawodowo. To Ignacy Bazarnik, inny absolwent chrzanowskiego gimnazjum Marian Drozd, Jan Filipek, Zygmunt Gergowicz, magister biologii, Roman Janas, Jan Lasota, Franciszek Marek Piekarski, Eugeniusz Raszek, Stanisław Karol Stokłosiński, Andrzej Strach, Stanisław Tarkowski, Adolf Gustaw Ulrych. Wśród tej grupy jest też prawdopodobnie pracownik cywilny Wojska Polskiego Wiktor Wojtas.
Tak wygląda na dzień dzisiejszy lista chrzanowskich Katyńczyków. Warto powiedzieć o akcji upamiętnienia tych osób poprzez sadzenie dębów. Na naszej ziemi chrzanowskiej takie osoby również zostały upamiętnione. Przed budynkiem muzeum znajduje się tablica poświęcona pamięci polskich oficerów zamordowanych w lasach katyńskich. I zasadzone są dęby. Są one poświęcone pamięci Jana Oczkowskiego, Franciszka Piekarskiego, Emila Stacha i Felicjana Strady. Trzy dęby znajdują się w Trzebini i upamiętniają Jana Lasotę, Mariana Pająka i Eugeniusza Raszka. Tak wygląda ta lista ofiar katyńskich. Na pewno nie jest jeszcze zamknięta. Niestety, tak jak wcześniej wspomniałam, dowody były niszczone, stąd trudno ją uzupełnić. Mam nadzieję, że nam się to uda. Najważniejsze, żebyśmy pamiętali o tych, którzy zginęli w lasach katyńskich. Dziękuję bardzo.